Witam Was bardzo serdecznie w końcu naszej kampanii w Crusader Kings 3 Polską. No jak pamiętacie, ostatnio na tron wstąpił młody cesarz Odon po zabójstwie swojego ojca Twardomira. No i mam teraz olbrzymią wojnę domową, no, która łatwa i przyjemna zdecydowanie nie będzie. Walczymy z jednymi buntownikami, którzy chcą osadzić Eugenię, naszą krewną, na tron. I walczymy z drugim buntem, który domaga się, aby pewne regiony uzyskały niezależność od naszego cesarskiego tronu. Dobra, no musimy zmiażdżyć tych cholernych buntowników, więc ruszmy tutaj na wschód. No i módlmy się o to, żebyśmy ich byli w stanie pokonać. Inaczej nie ma co w ogóle, że tak powiem, śnić o sukcesie. Dobra, pokonajmy może na razie tych buntowników po tej stronie. Dobra, przyspieszmy może na czwórkę chociaż, żeby było nieco szybciej. Dobra, no i lećmy w tu. Miałem nadzieję, że po prostu ci nasi sojusznicy z Akwitanii ruszą za nami i no nam jakoś dopomogą. Dobra, lecimy. No i będzie tutaj wielka bitwa. Na razie wygrywamy, ale zaczęły dosyłać ich posiłki, no i raczej wygrają. Cholera. Nie wygląda to dobrze. Pokonali nas. No, moi drodzy, być może będziemy mieli tutaj pierwsze większe zmiany w naszej kampanii. I będziemy musieli pierwszy raz zmienić gracza, którym gramy, no bo jak pamiętacie, to nie jest kampania rodem Piastów i aktualną odnogą, że tak powiem, postaci, którymi gramy, ale gramy właśnie tronem Polski. Tak więc jeżeli komuś uda się go przejąć, no to w tym wypadku no po prostu będziemy grali aktualnym władcą tego państwa. Czyli najwidoczniej będzie to cesarzowa Eugenia. Okej, no dobra, no musimy myśleć dalej, jak tu spróbować ich pokonać. Nie mamy pieniędzy na wzięcie najemników. Ach. Okej, mamy przedmiot mojego pożądania. Od dawna chciałem mieć zabawkę, jednakże moja matka Berta stale obiecuje, że dostanę ją za 3 miesiące, gdy zacznie bardziej rygorystycznie przykładać się do nauki. Możemy stwierdzić, że albo lubimy sposób, w jaki się uczymy już teraz. Możemy stwierdzić, że jednak nie chcemy tej zabawki, albo możemy stwierdzić, że będziemy pilnie się uczyć. My jesteśmy osobą gorliwą i pracowitą, no tak więc myślę, że będziemy pilnie się uczyć po prostu.
I tyle. Dobra. No cóż, no nie wygląda to dobrze. Nie mam pojęcia, jak możemy wygrać. Możemy spróbować przynajmniej na razie jeden bunt rozbić. Czyli bunt no właśnie tej frakcji niepodległościowej poprzez zdobycie Nowogrodu. No i jeżeli to by się udało, to chociaż mielibyśmy jedną rzecz z głowy. Pytanie, czy bylibyśmy w stanie w ogóle chociaż to w taki sposób załatwić. No cóż, no warto spróbować na pewno. No dobra, tutaj musimy się cofać, bo jednak od razu jak tylko weszliśmy na statki, żeby wysiąść pod Nowogrodem, no to ruszyli za nami nasi wrogowie. No i pokonali oni naszych akwitańskich sojuszników. O, moi drodzy, no myślę, że nasz młody władca nie będzie długo panować na tronie Cesarstwa Polskiego. No cóż, będzie zatem pierwsza rzeczywiście większa zmiana, no bo nie mamy opcji, żeby ich pokonać. Siły naszych przeciwników są po prostu zbyt liczne. No i dogonią oni już moje wojska tutaj i zmiażdżą. Okej, w międzyczasie nasza siostra została zaręczona z księciem Włoch. Możemy wezwać też króla włoskiego na pomoc. No i może jeżeli ten sojusznik by nam pomógł, no to może bylibyśmy jeszcze w stanie wygrać tę wojnę. Bo inaczej nie mamy szans w zupełności. Zdecydowanie, no ten włoski sojusznik może być moją jedyną szansą na wygranie tej wojny, ale nawet on nie ma wystarczających, myślę, sił, żeby wygrać nam tę wojnę. Tym bardziej, że jest on zajęty aktualnie innymi wojnami, jakimiś na terenie Bizancjum, więc no raczej nie będzie w stanie dosłać nam potrzebnych posiłków. Och. No cóż, no nie wygląda to dobrze. Musimy mianować nowego mistrza szpiegów. Niech to może będzie Bożysław z Litwy. No niezbyt on nas lubi, ale może zapewni nam to jego lojalność. No nie polepszyło nam to za bardzo z nim relacji. O, moi drodzy. Nie wygląda to dobrze, jak już mówiłem. Siły Akwitanii zostały kompletnie rozbite. My dysponujemy jedynie 2000 ludzi. Jeszcze w dodatku sam król Akwitanii jest uwięziony przez księcia Jarosława z Pomorza. No a właśnie, no Włosi nie mają nawet jak nam wysłać teraz posiłków, więc tak naprawdę możemy już się poddać. No nie ma opcji, żebyśmy to wygrali. Mam zbyt duże długi.
Ach. W międzyczasie mamy informację o tym, że królowa Wolisława z Rusi Halicko-Wołyńskiej sprawia nam olbrzymi ból. Najwyraźniej ona kazała innym dzieciakom unikać mnie w pobliżu, a teraz milkną, tylko jestem w pobliżu. Wiem, że to jej wina i że pozostałe dzieci nie mają nic złego na myśli, ale i tak bardzo mnie to boli. Ona nie chce zostawić mnie w spokoju, nie wiem co zrobić. Jest po prostu okropna. No i zostaliśmy przytłoczeni stresem. Mam tutaj kolejne powiadomienie. Z każdym dniem moje emocje stają się coraz bardziej niestabilne. Wszechogarniająca radość zastępuje z chwili na chwilę głęboki smutek, a ja i moja świta zaczynamy się coraz bardziej bać. Gdyby tylko mógł znaleźć sposób, by okiełznać ten wewnętrzny wir. Możemy stwierdzić, że gdy nie będziemy jeść, nie będziemy mieli energii, by poczuć się źle. Możemy zacząć się biczować. Wtedy będziemy odczuwali tylko ból. Tak więc poprzez samo okaleczenie jakoś sobie z tym poradzić. Albo możemy być silnymi i oprzeć się tym bodźcom. No cóż, nasz władca jest gorliwy, pracowity, ufny i zamyślony. Myślę, że raczej taka gorliwa osoba, która no, jest religijna też, no prędzej będzie po prostu się biczować, żeby poradzić sobie ze swoimi problemami. I zostaliśmy w ten sposób flagelantem. No cóż. No tak naprawdę nie wiem, co możemy zrobić w tym momencie. No. Możemy tak naprawdę serio się już poddać, albo po prostu poczekać, aż siły wroga na nas uderzą i nas pokonają. Bo no, nie ma sensu nawet uciekać, no nie wygramy tego. Jeszcze wygasają nam kontrakty z najemnikami. No i zostaliśmy pokonani. Okay, w międzyczasie mamy powiadomienie. Mój mistrz szpiegów przyszedł do mnie z poważnymi wieściami, choć nie wiemy jeszcze kto. Ktoś zaaranżował plan morderstwa, którego celem jest mój nadworny medyk Wszebór. Musimy powstrzymać złoczyńcę, który za tym stoi. Naprawdę nie mam pojęcia, co możemy zrobić. Nasze siły wylądowały tutaj na południu. No możemy tutaj spróbować pokonać jakąkolwiek armię wroga, ale wątpię, żeby to się nawet z takimi niewielkimi siłami mogło udać.
Chociaż no, z jednych pokonamy. No ale nie dało nam to żadnych zadowalających efektów. Dobra, wiecie co, moi drodzy? Myślę, że po prostu najsensowniejszą opcją w tym momencie byłoby zrzec się tronu. Chociaż dobra, przybyły jeszcze jakieś posiłki akwitańskie. Spróbujmy się do nich dołączyć, no ale już od razu i tak zostaniemy zaatakowani tutaj przez wrogów. No ale no, możemy spróbować chociaż stawić im czoła. W międzyczasie mamy nowe powiadomienie. Jedna ze starych znajomych mojej matki, Mahaut, przybyła na dwór na jej zaproszenie. Moja matka nie ustaje w sugestiach na temat dobrego wpływu, jaki Mahaut mogłaby wywrzeć na państwo, gdyby zaoferowano jej stanowisko na dworze. Możemy stwierdzić, że na pewno znajdziemy jakieś zajęcie. No dobra, nasz władca jest ufny, więc myślę, że przyjmiemy tą młodą Karolińszkę na nasz dwór. Dobra, w międzyczasie zostaliśmy znowu zaatakowani przez buntowników. No i siły z nas znowu pokonają. Dobra, nie ma co. Myślę, że po prostu się poddamy i zrzekniemy się tronu. Nasz młody władca nie radzi sobie za bardzo ze swoimi osobistymi problemami. Tak więc no nie wiem, czy jest jakakolwiek inna sensowna opcja. Tym bardziej trzeba brać pod uwagę to, że jeżeli przegramy, to jeżeli będziemy w ogóle kontynuować tę bezsensowną wojnę, to wtedy książę Michał, jego frakcja niepodległościowa z księciem Turowa również uzyska niezależność, no co zawsze osłabi nasze dziedzictwo, dziedzictwo Cesarstwa Polskiego. No a w ten sposób zostanie tylko zmieniona władza w cesarstwie, ale powinno ono zachować niezależność wciąż i jedność terytorialną. Więc myślę, że no nie mam za bardzo innej opcji, po prostu musimy zrzec się tronu. Tak więc tak też zróbmy. Poddajemy się i w ten sposób cesarzową zostanie Eugenia. No i cóż, mamy zatem taką sytuację, a nie inną. Odon pozostaje królem de jure Polski i zachowuje on pewne tytuły, ale samo władztwo nad Polską przechodzi w ręce Eugenii. No i myślę, że właśnie to nią będziemy teraz grać. Teoretycznie wciąż jesteśmy władcą Polski, ale musimy wziąć też pod uwagę to, że jednak mam też teraz tytuł Cesarstwa Polskiego i właśnie myślę, że to tym tytułem będziemy grali, a nie tytułem Królestwa Polskiego. Ponieważ no, najzwyczajniej w świecie tytuł cesarski jest ważniejszy.
No i jest to jakby podsumowanie też naszych wszystkich dotychczasowych dokonań. Tak więc właśnie to tym państwem będziemy grali. I tą postacią, którą jest cesarzowa Eugenia. Dobrze, tak więc widzimy się za chwilę. I po prostu zacznę grać postacią Eugenii. Okej, tak więc witam Was ponownie. Tym razem jako właśnie nasza nowa cesarzowa Eugenia. No i tak, zróbmy drobne wprowadzenie aktualnej sytuacji. Tak więc w związku z tym, że przejęła ona władzę nad naszym cesarstwem, ale Odon zachował tytuł króla polskiego i wciąż bardzo rozległe wpływy, jest on tak naprawdę naszym najpotężniejszym wasalem na ten moment, no to stolica Królestwa Polskiego pozostała w Poznaniu. Natomiast stolica cesarska Polski została przeniesiona do Krakowa. No i tak, właśnie możemy też zrobić drobne wprowadzenie do postaci Eugenii. Jej babką była cesarzowa Elżbieta i była ona córką króla Bożysława z Rusi Halicko-Wołyńskiej, który umarł w wyniku odniesionych ran. No, dosyć niedawno, znaczy 15 lat temu. <clears throat> Miała siostrę, królową Zwinisławę z Rusi Białej. No i aktualnie na Rusi Białej panuje też jej syn Bończa. Natomiast my tak naprawdę no do tej pory nie dysponowaliśmy chyba za bardzo rozległymi tytułami. Mieliśmy jednego męża, jako Eugenia, mieliśmy Bożydara, jednak jakimś cudem to małżeństwo zostało zakończone i mamy z nim jedną córkę, Wolisławę, która należy również do rodu Piastów, ponieważ Bożydar był również członkiem rodu Piastów, ale z innej gałęzi naszego rodu. Jest on wnukiem króla Aleksandra Wenda, prawnukiem właściwie. Nie, on jest wnukiem akurat, my jesteśmy jego prawnukiem. No a sama dynastia Piastów Trockich została zapoczątkowana przez księcia Jakusza, który był synem króla Żelibrata, być może jeśli jeszcze to pamiętacie. No i tak, sama Eugenia ma teraz innego męża, cesarza Bartosza, z innej gałęzi rodu Piastów zresztą. Jest on księciem Miśni. No i jego z kolei część rodu została zapoczątkowana przez innego syna Jakusza. No, strasznie dużo ich było, jakby nie patrzeć. Tak więc wszyscy wywodzą się na razie od jeszcze Żelibrata. No i co ciekawe, też krewny, bliski naszego męża, Został cesarzem bizantyjskim, bo jest to jego brat Maćko, z którym być może, jak pamiętacie, do tej pory nie mieliśmy zbyt dobrych relacji, ponieważ no, nasi poprzednicy, szczególnie ojciec Twardomir, niezbyt się dogadywał z Maćkiem. No ale jak widać, teraz ta sytuacja będzie nieco inna i będziemy mieli całkiem dobre z nim relacje. Być może moglibyśmy nawet negocjować w przyszłości sojusz właśnie z cesarzem Bizancjum, który najprawdopodobniej być może nawet całkiem na dłużej utrzymać swoją władzę, bo jednak nie ma na razie zbyt dużych buntów. Okej. No i tak, mamy też dwoje dzieci. Mamy Wolisławę, która jest żywą córką, ponieważ nasza druga córka Eugenia zmarła, niestety. No cóż, no i nasza córka Wolisława jest zresztą hrabiną Berlina, więc ma już ona pewne włości. Jest przez to od nas dosyć niezależna, jeśli chodzi o jej wychowanie. No cóż, nic na to nie poradzimy. Poza tym mieliśmy jeszcze również poza naszą siostrą z Winisławem inne rodzeństwo, jednak w większości oni nie żyją. Mieliśmy Wita z Brandenburgu, który miał jeszcze całkiem sporo dzieci. Mieliśmy Zofię z Brandenburgu, która no, już też niestety zmarła. A poza tym nasza władczyni ma jeszcze młodą siostrę księżnę Ryksę, którą zresztą moglibyśmy od razu wydać potencjalnie za kogoś za mąż, żeby umocnić nieco pozycję naszej nowej cesarzowej. Tak myślę, że mógłby to być... Może książę Tuluzy, Matfre. Zawsze polepszymy sobie nieco relacje z państwem Franków. Plus księstwo Tuluzy, z tego co mi się wydaje, jest jednak jednym z najmocniejszych wasali Akwitanii. No właśnie, mają oni aż 7000 ludzi, kiedy sama Akwitania jest znacznie słabsza. Też przez te aktualne wyczyny, które czyni na terenach Polski. No więc być może nawet wkrótce ten książę Mafre dojdzie do władzy w Akwitanii, kto to wie. Tak, jeżeli jeszcze chodzi o inne rzeczy, którymi musielibyśmy się aktualnie zająć, to tak, musimy rozwijać naszą drogę dyplomatyczną, bo nasza władczyni jest dosyć zdolną dyplomatką. Ja jeszcze w miarę rozumiem sprawy wojskowe, ale inne już nie do końca. Poza tym, jeśli chodzi o jej cechy charakteru, jest ona osobą niestabilną, podstępną, ale sprawiedliwą. Jest ona szarą eminencją, zna się na dyplomacji i jest również dobrą dyplomatką. No cóż, taką postacią za bardzo jeszcze nie graliśmy, jakby nie patrzeć. Myślę, że to też zawsze jest jakaś ciekawa odmiana. Dobrze, no to rozwijajmy się, myślę.
I jaki mamy przyrost prestiżu? O, jakiś mamy. Dobrze, to zaczniemy rozwijać po prostu naszą dyplomację, skupiając się na sprawach zagranicznych i będziemy szli sobie drogą matrony, żeby mieć dobre relacje z naszymi wasalami. Ok, możemy uwięzić jakiegoś hrabinę Czcisławę z Sącza. To jest w sumie całkiem kusząca sprawa. Przydałoby się też więcej rycerzy na naszym dworze, więc moglibyśmy ich w sumie zaprosić. Mogłoby się to przydać. Możemy utworzyć tytuł Księstwa Estonii, Księstwa Litwy. Paru naszych wasali czeka na wpływy. Możemy przyznać wasali prawowitemu seniorowi, ale na razie też tego nie będziemy za bardzo robić. I państwo straci ziemię, gdy wasal odziedziczy zagraniczny tytuł. Jesteśmy również zadłużeni, ale przynajmniej nie mamy już tego buntu niepodległościowego na terenie Nowogrodu, co jest zawsze dobrą sprawą. Więc tak, na nasze tytuły czeka księżna Zofia z Nitry. Tak więc moglibyśmy ją mianować naszą zarządczynią. Nitra, być może jeśli pamiętacie, bardzo wspierała sprawę Eugenii, jeśli chodzi o jej przystąpienie na tron. Tak więc myślę, że możemy jej jak najbardziej dać ten tytuł. Poza tym domaga się tytułu Danil z Wołynia, który no nie jest specjalnie zdolny. Nie jest on też za bardzo mocny, więc myślę, że akurat jemu nie musimy przyznaczać tytułu. Ale dobrym dyplomatą i bardzo ważnym wasalem jest książę Michał z Nowogrodu, który no właśnie tak naprawdę przewodniczył buntowi przeciwko poprzedniemu cesarzowi. Tak więc myślę, że jemu powierzymy tytuł kanclerski. Jeśli chodzi o tytuł marszałka Polski, naszego cesarstwa, to mianujemy na ten tytuł. No w sumie nie ma tu zbyt zdolnych żadnych rycerzy, więc możemy rzeczywiście mianować Daniła z Wołynia. Niech on od razu zwiększa naszą kontrolę. Jeśli chodzi o mistrza szpiegów, to mianujemy na ten tytuł Bożysława, króla litewskiego. No i mamy w ten sposób całkiem dobre relacje z naszymi wasalami. Możemy rzeczywiście przyznać tego wasala księżnę Zofię z Mazur również Bożysławowi. W ten sposób polepszymy sobie znacznie z nim relacje, co myślę jest ważne dla jednak naszej nowej władczyni. I przeznaczymy księcia Daniła z Wołynia młodej królowej Katarzynie z Estonii. W ten sposób musimy na nowo wyznaczyć naszego marszałka.
Więc niech to będzie rzeczywiście ten książę Velo z Kijowa. Okej. No i dobra. Mamy zatem w miarę stabilną sytuację. Niech nasz kapłan nawraca dalej niewiernych. No i tak, jesteśmy zadłużeni. No i nie wygląda to generalnie najlepiej. Na pewno ten początek nie będzie dla nas prosty, dla naszej cesarzowej. No ale musimy sobie jakoś z tym poradzić. Moglibyśmy aresztować hrabinę Czcisławę z Sącza. Być może w ten sposób nieco się wzmocnimy. Może zawsze dalibyśmy radę odebrać jej tytuł i w ten sposób nieco powiększyć nasze wpływy. Tak więc spróbujmy to zrobić. Okej. No i w międzyczasie jesteśmy też koronowani na tytuł cesarza. Oczywiście Odon no nie pała do nas teraz miłością przez to, że odebraliśmy mu ten tytuł. No szkoda. No i osiągniemy na pewno bardzo wiele. No i mam też sojusz z księciem Matfre z Tuluzy. No i księżna hrabina Czcisława z Sącza wypowiedziała nam wojnę w ramach obrony siebie przed aresztowaniem, co jest w sumie rzeczą, na którą czekałem, bo dzięki temu możemy zebrać teraz nasze siły i ruszyć po prostu na nią i pokonać jej armię i aresztować ją, a potem odebrać jej tytuł, co będzie bardzo przydatne. No i zostaliśmy też nową głową kultury polskiej, tak więc możemy nieco porozwijać nasze technologie i myślę, że osoba taka dyplomatyczna, jaką jest nasza władczyni, rozwinie przywileje królewskie. Okej. No i tak, ruszmy zatem naszą Czcisławę na teren Sącza, właściwie jej armię, którą dowodzi Bezprym, nasz rycerz. Możemy ewentualnie zmienić w sumie naszego dowódcę na tego Vello z Kijowa, bo jest on jednak bardziej doświadczony. Przyspieszmy jeszcze bardziej, niech to nieco szybciej może pójdzie. Ok, w międzyczasie jako że no, księżna Zofia nam pomagała, mamy wobec teraz niej duży dług wdzięczności. No i zgadzamy się na to, aby obniżyła swoje świadczenia feudalne wobec nas. No, nieco ten bunt osłabi pozycję władcy w naszym cesarstwie. Utraciliśmy też właśnie tutaj silną władzę koronną, właściwie ograniczoną władzę, która była wcześniej. Teraz mam niezależnych wasali, tak naprawdę każdy wasal będzie mógł robić, co mu się tylko żywnie spodoba. No więc no, nie wygląda to najlepiej. Będziemy musieli dążyć jednak do wzmocnienia ponownie władzy cesarskiej. W międzyczasie rozpoczniemy oblężenie Sącza.
Dobra, w międzyczasie książę Michał z Nowogrodu żąda, aby on i frakcja niepodległościowa uzyskali niepodległość. No cóż, nie damy się zastraszyć. Nie damy im niepodległości, ale mają oni olbrzymie siły, które no, mogą nam tu mocno nabruździć. Będziemy musieli zatem wezwać naszych sojuszników. Mianujmy na kanclerza króla Odona z Polski, z Wielkopolski. Może polepszymy w ten sposób nieco z nim nasze relacje. No i na marszałka musimy mianować kogoś innego. Niech to będzie Bezprym. Ponieważ Vello z Kijowa również opowiedział się przeciwko nam. Ach, no nie wygląda to najlepiej. Dobra. Więc tak, wezwijmy księcia Mafrę. No i jego armia może być rzeczywiście kluczowa, abyśmy wygrali tutaj z tymi buntownikami. Musimy szybko zdobyć ten cholerny Sącz i zakończyć tę wojnę z hrabiną z tych lokalnych ziem. Okej, możemy też nieco rozwinąć nasze umiejętności dyplomatyczne, tak więc możemy sobie wziąć umiejętność zaprzyjaźnienia się z wasalami. To się zawsze przyda. Zdobądźmy już ten cholerny Sącz. Ja w międzyczasie Odon zebrał ponownie siły i wypowiedział nam wojnę. I chce, aby, co ciekawe, nie dla siebie, ale dla swojego brata, hrabiego Piotra ze Wschowy, przypadł tron. Tak więc nie chce on odebrać tronu cesarskiego ponownie dla siebie, ale chce on przekazać go swojemu bratu. No jest to ciekawa sytuacja, no ale nie damy się zastraszyć. Kiedy wywalczyliśmy ten tron, no to będziemy o niego walczyć, ale no muszę przyznać, że <laughs> nie wygląda to najlepiej. Nie wygląda to zdecydowanie najlepiej. No bo nagle po stronie no Twardomirowiców, synów Twardomira, opowiedziała się znowu większość szlachty polskiej. No i państwo nasze znowu pogrąży się w chaosie. No cóż, tak naprawdę być może weszliśmy teraz w bardzo długi okres chaosu. Ciężko stwierdzić. No, na pewno nie będzie to łatwa sytuacja. Udało nam się zdobyć Sącz. I mam też informację, że byliśmy zaszokowani, kiedy zobaczyłem, jak Dobrogost próbował dokonać kradzieży zawartości skrzyni podróżnej, z którą przybył do mnie hrabia Dobiesław. Zwalał winę na zabawę, która wymyśliło inne dziecko, ale wiedziałem, że kłamie.
No i musimy mu powiedzieć, żeby nauczył się dobrze wybrnąć ze swoich problemów i swoich kłamstw. Jako osoba podstępna udzielimy mu takiej rady. Dobra, no i co? No, po stronie synów Twardomira stanął również król Włoch. O, no będzie to nieciekawa sytuacja. Być może znowu w naszym państwie nastąpi zmiana władzy. No zobaczymy. Ale no na pewno nie będzie to łatwa sprawa. Udało nam się zdobyć ten Sącz, ale i tak nie zdobędziemy władzy nad nim. Musimy wezwać naszego sojusznika Mafrę do wojny właśnie z Odonem. No i zobaczymy, jak to będzie. Ale myślę, że już to się przekonamy, kto ostatecznie zasiądzie na polskim tronie jakoś w kolejnym odcinku, bo już ten trochę się wydłużył. No ale na pewno był ciekawy. No będzie teraz mnóstwo zwrotów akcji. Nasze państwo znacznie wejdzie teraz w ciężki okres wielu buntów i zobaczymy, któremu władcy uda się uspokoić właściwie nasze państwo. No, na razie nie zapowiada się, żeby tą osobą była Eugenia. Tak więc widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.